Siemanko, dzisiaj wam zaprezentuję, jak zrobić automatyczną farmę. Pewnie pomyśleliście kaktusa, ale to nie kaktusa. To będzie farma trzciny. Jest to możliwe dzięki update'owi, w którym dodano pitsony. I rzecz jest dosyć prosta, lecz najpierw pokażę działanie, a potem przejdziemy do samej budowy mechanizmu. Jak widzimy, nie, musimy, nie będziemy musieli biegać ani nic. Po prostu urosła nam już trzcina. Włączamy sobie pitsona. On nam ściął trzcinę. Jak widzimy, trzcina płynie. Niestety nie zawsze zbiera ona wszystko. Trochę tego tutaj zostaje. Lecz jest ta wygoda, dzięki czemu klikam tylko jeden przycisk i mamy już praktycznie z głowy to całe bieganie. O, już widzimy, trzcina do nas dopłynęła. No jest to dosyć dobry sposób zarabiania na przeróżnych serwerach. Znaczy, że jak widzimy, już mówiłem, dużo rzeczy zostaje. Dobra, teraz się przeniesiemy do samej budowy. Dobra, doszedłem do placu budowy i zajmiemy się teraz budową kanałów, którymi będzie leciała trzcina. Powinny być one długie na siedem, sześć i siedem. Chyba się nie pomyliłem. Jest dobrze. Zaraz wytłumaczę dlaczego. I długie, znaczy szerokie z każdej strony na trzy. Mówiłem, że głębokie na dwa i tutaj powinny być głębokie na jeden. Tak samo długie na siedem. O, o coś zlagowało. Raz, dwa, trzy. Dobra, chyba będzie. Tak, jest ok.
No więc tak, musi być szerokie na trzy, gdyż będzie tak trzcina, piston, repeater i tutaj będzie przykryte dirtem i położony redstone i z drugiej strony będzie tak samo, tylko że będzie trzcina, piston, repeater i będzie się dołączało do redstone'a. Zrobimy sobie wodę. Pełnię wiaderka. No i tutaj sobie trochę najwyżej przedłużę. No i będziemy mieli zejście. Może już sobie położymy trzcinę cukrową, by nam rosła. A potem musimy się zająć podwyższeniem terenu jeden stopień. Dobra, to ja może zrobię małe cięcie. No dobra, jest już podwyższone. Teraz wyłożymy naszym pistonem. Bo w taki sposób musimy być tak ustawieni, gdyż gdy będziemy inaczej, po prostu piston się ułoży w jedną stronę. Na przykład gdy patrzę tak, to układa się tak. Gdy patrzę na niego z boku, układa się z boku. Ups, wpadłem. Hmm. I to będzie najprawdopodobniej pierwszy i ostatni filmik, który się ukazał w lipcu na moim kanale, gdyż jadę na wakacje. Taka, takie małe info. Dobra, teraz układamy repeatery w taki sposób. Nie ma różnicy, czy są równo, czy nierówno ustawione.
Tutaj sobie jeszcze jednego położę. W razie gdybym musiał przedłużyć. Już mamy. I teraz kładziemy. Wszystkie odpaliły, odpaliły. To już nam jedno ścięło. To ja poczekam, zanim trzcina urośnie. Dobra. Trzcina już urosła. Maksymalnie. Większa nie może być. Teraz stajemy na płytce. Jak widzimy, zadziałało w miarę poprawnie. Jak już mówiłem, zostawia trochę dookoła. Niedobrze, nie musi, nie musi być ta, tej wody, może być ona przykryta. Po prostu staniemy na płytce raz, potem pobiegniemy, pozbieramy. Dobra, teraz się udamy do miejsca, do którego powinna trzcina dopłynąć. A jak już widzimy, się zjawia tutaj. Również, żeby nam po bokach nie zostało, polecam obudować tak na wysokość około trzech. trzech, max czterech. I tak całą farmę. No i nie było za dużo tej trzciny. To chyba na tyle, co chciałem wam pokazać, przekazać, jak co można zrobić. Więc komentujcie, subskrybujcie, klikajcie łapkę w górę, jeżeli się wam podobało. Jeżeli się wam nie podobało, też możecie kliknąć łapkę w górę. Chyba że nie chcecie klikać łapki w górę, to kliknijcie łapkę w dół. No dobra. Pozdro i nara.